Cześć Wam, tu Trener GIS. W dzisiejszym odcinku vloga, tym razem nie lekcja, tylko vlog, yy, będę mówił o wczytywaniu modeli budynków trzy D. Taka była prośba, tam się zadeklarowałem na forum, na, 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 na grupie Q G I S, yy, użytkowników QGIS-a na Facebooku. I no właśnie to będę próbował, tak? Dobra, przechodzimy do przeglądareczki i zobaczcie, to, to co dane z budynkach trzy D się ściąga z geoportalu, tak zaraz to zademonstruję. I są w dwóch standardach, tak jak tu jest zapisane, w standardzie C T G M L dwa zero na poziomie szczegółowości L O D dwa, to jest taka bardziej szczegółowa, i na poziomie szczegółowości L O D jeden, tak, L O D czy L O D, no nie wiem w sumie jak to się czyta. A tutaj jeszcze w Wikipedii jest opisane, jaka jest charakterystyka, tak? L O D jeden to są proste bryły z płaskimi dachami, model blokowy, dachy tylko płaskie. Także zaraz to zobaczycie. A w tym bardziej szczegółowym wersji L O D dwa model z teksturą, z, roz-, z rozróżnieniem typu dachu, jego kubatury, dachy rzeczywiste, ro-, z rozróżnieniem na płaskie i skośne. Tak? I tam tutaj jeszcze mamy op-, opis dokładności. Tutaj w pierwszej wersji pięć metrów, a w drugiej dwa i jeden metr. Tak? Dobrze, to przechodzimy do geoportalu. Ja jestem z Katowic, więc no, pewnie znacie ten, ten tutaj budynek. To jest Spodek, to jest centrum kongresowe i rondo, tak, katowickie, które teraz jest tunel pod rondem, tu widać jak się wjeżdża. I jak ściągamy, tak? No jedziemy, no trzeba najechać na interesują-, interesujący nas obszar. No i tutaj z prawej strony są dane do pobrania i mamy tutaj budynki, modele budynków trzy D muszą być zaznaczone, tak? Cyk. No i klikamy tutaj gdzieś okolice ronda, tak? W tym wypadku. I mamy modele budynków trzy D. Ściągamy wersję L O D dwa. Pobierz plik. On ma osiemnaście, no dwana, dziewiętnaście mega spakowany. To jest dla całego miasta, więc jest dużo tych plików G M L. Oraz drugi, druga wersja L O D jeden. Klikamy, no i widzicie, połowę mniejszy jest, tak, bo to jest mniej dokładny. No i po rozpakowaniu zaraz, zaraz, ile tu się nagrywa, dwie minutki. Możemy je rozpakować i, i wrzucić do, do katalogu. No to już zaraz, dobra. Ok, już rozpakowałem pliki yy, z budynkami modeli trzy D. Tu sobie stworzyłem katalog L O D jeden i L O D dwa. L O D jeden to jest ten mniej szczegółowy, tak jak to było opisane tutaj w C T G M L-u, tylko proste bryły, płaskie dachy.
I w takim razie ja sobie wybiorę, już sobie znalazłem wcześniej, gdzie jest spodek i tak naprawdę o, to jest jakby ta sygnatura pliku. Przesuwam go normalnie na razie G M L-a. Tu mnie pyta o układ współrzędnych. Do QGIS-a po prostu go wczytuję, dwa razy mnie zapyta. No i zobaczcie, i tu się już pokazał zasięg tego, tego pliku. Tu mam spodek, centrum kongresowe obok i zobaczcie, jak najadę sobie na tutaj warstwę z lewej strony w panelu warstw, no to mamy tu już multipolygon Z. No to oznacza, że już jest tutaj wysokość w nim, prawda? Zaimplementowana. O, przybliżę sobie do spodka i tak naprawdę wersja L O D dwa nie trzeba tak skomplikowanie jej wczytywać, tak jak jest to na, na, na filmiku GUGiKu, tylko wystarczy tak to wczytać. I teraz we właściwościach trzeba w panelu widok trzy D zrobić coś takiego, symbol pojedynczy i może zrobię jasno-szary, tutaj światło otoczenia. O i zobaczcie, no na razie się nic nie zmieniło, bo ja nie zmieniłem właściwości w stylu warstwy takiej płaskiej, tylko teraz dopiero widok i nowy widok trzy D mapy. Klikam. O, i muszę sobie rozwinąć. Tu jest dużo, dużo elementów. O, zobaczcie. Tu już jest nasz spodek. Może sobie wyłączę symbolizację warstwy płaskiej, czyli tutaj bez symbolu. O, zobaczcie, i teraz już nie ma, nie ma tego pod spodem. No, ach, nie lubię dokowania tej mapy. Mapa trzy D. O, zobaczcie. Mam tutaj spodek i teraz zmieniam widok, przechyl w dół. Można też to zrobić z shiftem. O, i wtedy szybciej troszkę jest. O i zobaczcie, tu już mamy spodek. A, już za blisko otworzyłem. Kółeczkiem też przybliżam, oddalam, w sensie wysokość. I teoretycznie nie zawsze mi to wychodzi. Zobaczcie, tutaj już mamy widok na centrum miasta. Z kontrolem się tak przekręca. Lewy przycisk myszy i kontrol. O, też tak się przekręca, tak jak tutaj. Kierunki patrzenia. Tu mamy taki długi budynek, super jednostka. O i tu. O i zobaczcie. Wszędzie są dachy płaskie, tak jak było to opisane. I spróbujemy obliczyć wysokość tego budynku. Tutaj to jest hotel, był tu kiedyś hotel Kubus, teraz jest inny hotel, ale też biura. Zaraz obok spodka. To jest coś takiego jak narzędzie linia pomiaru. Zobaczymy, czy mi się to uda. Od góry do dołu powinno być około stu dziesięciu metrów. No i nie wyszło. Zaraz może z dołu spróbuję. Nie wyszło, robię nowy raz. To jeszcze nie wiem, od czego to zależy, bo to jest dla mnie nowość generalnie, takie budynki trzy D. O, widzicie, jest. Około sto osiem i pół metra, no tak wyszło gdzieś tak w tej wysokości. I to jest już prawidłowa wysokość, bo mniej więcej mówiłem tak około stu dziesięciu metrów.
Dobrze. I to jest jeden sposób otwierania plików modele trzy D z geoportalu. To jeszcze można zrobić, może w innym filmiku zrobię jeszcze animację w tym oknie. Ale teraz otworzę Wam plik ten drugi, czyli e, modele budynków L O D dwa w wersji właśnie takiej L O D dwa, czyli tej dokładniejszej. I zobaczcie, jakbym tutaj tylko plik G M L przesunął, cyk, to on mi też zapyta o układ. Ok, ale tak naprawdę nie ma, nie widać go. Nawet jak się najedzie, to nie ma tutaj multipoligonu Z, więc wyłączam. I trzeba to inaczej, trzeba zrobić to tym sposobem, jak GUGiK pokazywał na swoim filmiku. Czyli tutaj daję dodaj warstwę wektorową i wchodzę do wersji L O D dwa. Ten, szukam ten plik A A trzy trzy. Dobrze mówię? A A trzy trzy. O, jest tu. Tu G M L i tutaj G M L A S trzeba wpisać. Dwukropek, no z shiftem to się dodaje. No i teraz się dodaje, cyk, dodaj. No i tak naprawdę mi wczoraj, ja to już przedwczoraj sprawdzałem, szło około godzinkę, półtorej. No także proponuję teraz pójść na kawę, posprzątać mieszkanie, bo jest sobota. I no jak wy to zobaczycie, to może być inny dzień tygodnia oczywiście. Albo iść na przykład do fryzjera. Także na razie, trzymajcie się, spotykamy się jak wrócę. Ok, jestem po przerwie. No zdążyłem iść do fryzjera. Także tutaj mamy już wczytaną warstwę, znaczy pojawiły się już elementy tych wa-, tej warstwy G M L-owej. Filtrujemy liczbę obiektów, żeby się pokazały, o, te, które są. I według filmiku GUGiKu, czyli według instrukcji głównego geodety kraju. O, ciekawe, co coś to jest. Dobra, sprawdzam. Biorę czterdzieści osiem wall surface, czterdzieści trzy, trzydzieści sześć i pięćdziesiąt trzy. Tak, no czyli tam roof, czyli dachy, tak, tu budynki i ground surface podłogi, tak, można powiedzieć, bo i jeszcze jakby a propos innych plików, bo inne pliki też chciałem tak zrobić, tak jak według tego G M L A S-a wpisanego na początku, tutaj jeszcze widać, ale nie pojawiały się właśnie te z tymi I D warstwy, były zerowe, także trafiłem akurat na ten w okolicach Spodka i tutaj już jest i daję OK, zobaczcie. I się stworzy, lub zaraz chwilę, czy jeszcze się tworzy, nie ruszam, aha, właśnie tak. Tutaj dwa jeden osiem zero, tak, daję mm, układ współrzędnych, jeden, kolejny, Kolejny. I jeszcze jeden powinien być, tak? No i co? No teoretycznie jakby to była płaska warstwa, to by się no, wczytało w ciągu kilku sekund, tak? Maksymalnie. Ona ma w sumie do, tylko sześćdziesiąt mega. O, zobaczcie. To już mogę zamknąć. O i teraz tutaj się stworzyła grupa z... Nawet wyłączę tą dolną warstwę, czyli tą, wiecie, lot jeden. Teraz ten lot dwa, czyli bardziej dokładną, tak? Czyli model z teksturą, rozróżnieniem typu dachu, jego kubatury, dachy rzeczywiste, czyli płaskie, skośne. I tu już widać, zobaczcie, spodek tu jest. I na środku spodka, tak, w centroidzie można powiedzieć, jest o, kształt tego, taka kopułka, jeszcze jedna kopuła. Oprócz tego, że on, że sam spodek jest taki pochylony, to jeszcze na środku ma taką kopułę. Ona jest kilku metrów e, średnicy, albo więcej, może nawet kilkunastu metrów. Ale zobaczymy. Dobra, tutaj musimy znowu zrobić w tych warstwach, we właściwościach widok trzy D. Symbol pojedynczy zostawmy na razie. W każdej tej warstwie tak samo trzeba. O. I to było roof surface. Widzicie ten kształt tego dachu. Jeszcze to ground surface, wszystkie cztery. Dobrze. Nagrywa się. Nagrywa się dobrze. I teraz dajemy widok trzy D. Nowy widok mapy trzy D. Mam nadzieję, że się coś otworzy. Może jeszcze szerzej, większe zrobię. Chwilę trzeba poczekać, bo to jest naprawdę duży, dużo danych geometrycznych. Mogę właśnie nawet włączyć. Tutaj zaznaczę cztery wszystkie i daję wyświetl. Zobaczcie, ile tego tu jest. Wall surface czterdzieści tysięcy. No, jakby to nie było trzy D, to by naprawdę nie trzeba było tego tak długo odświeżać. O, no, czemu to się jeszcze nie pokazało? O, zobaczcie, już jest spodek. Jeszcze musi się chwilę, od, odjadę może, o, dalej, o, widzicie? I zobaczcie, już tutaj widać. Może ten kolor zmienię. Dachu, przynajmniej dachu zmienię kolor na jasno-szary. To daję, to w tym widoku trzy D we właściwościach trzeba zmienić. O, mam nadzieję, zaraz się zmieni.
Wczytywanie kafli, no ja mam w miarę dobry komputer, ale chyba jeszcze mocniejszy musi być. O! I zobaczcie, tutaj zmienię znowu kąt oglądania tego. No i tutaj dałem tylko jasno-szary dach i widzicie, jest, rozróżnia się, tak, od ścian. I zobaczcie, jaka jest różnica. Widać to, tą kopułę. No nie jest to idealna kopuła, bo ona powinna być gładsza, nie? No ale oczywiście to jest kwestia tego, jakie są, jak mocne są dane. A tutaj też widać daszek taki. No zobaczmy. O, zobaczcie, tutaj bloki są i maszynownię wind na przykład widać. I też tutaj elewację. E, taką, taką, no, no, już się rozróżnia, tak? No tutaj we wszystkich blokach, gdzie są windy, to tam na dachu jeszcze są takie domeczki małe, tak? No to i to wszystko tutaj widać. O, tu jest też taki wysoki blok. Dobra, i co tu jeszcze może przekręcimy? Od strony spodka, żeby był widok. A gdzie jest ten spodek? Tu jest spodek. I zobaczmy ten wysoki budynek. Patrzcie, tu jest ten Altus. O, albo no kiedyś hotel Kubus tam był, teraz jest inny. O, i też jest bardziej rozróżniony. Tutaj jest, patrzcie, o, cała ta, jak ona się nazywa, super jednostka. Też na dachach widać tą, tą różnicę. A jak przekręcimy? O. No, to nie, ale dobra, no. No udało mi się otworzyć, tak jak próbowałem. A może jeszcze tylko Silesię zobaczymy. O, tutaj jest, patrzcie, też fajnie dach widać, czyli Centrum Handlowe Silesia. Ile jest szczegółów tego dachu. O, i tutaj też jest taka, o, taka kopułka, która się tutaj uwypukliła, bym powiedział, jest trzy D. Też można oczywiście zbadać wysokość. Mogę spróbować jeszcze na koniec zmierzyć. O, zobaczcie. Zobaczymy, czy tym razem dobrze pójdzie. O, jest to no, około stu dziesięciu metrów. Dobrze. No to co? No to na tyle. Otworzyłem wersję L O D jeden dużo prościej, bo po prostu się wrzuca do QGIS-a i się robi we właściwościach widok trzy D i potem tutaj nowy widok trzy D mapy, a trochę trudniej i dłużej wersję L O D dwa, tak, to jest ta wersja z dokładniejszą, no i teksturą i dachem. No ją trzeba przez ten G M L A S tak wpisać, jak się dodaje warstwę. I no i to trwało ponad godzinę na moim komputerze przy takiej liczbie elementów, tak? No w sumie jest ich koło siedemdziesięciu tysięcy na oko. A plik zajmował sześćdziesiąt mega G M L-owy. Dobra, no to na tyle. Dzięki, że oglądaliście vlog GIS. Oglądajcie też kurs QGIS-a. Także zapraszam na kolejne vlogi, na kolejne lekcje i do zobaczyska. Na razie, dzięki, cześć.